Hej, cześć, witajcie z tej strony Koxman. Chciałem spytać w kolejnym odcineczku na tym kanale. I w dzisiejszym odcinku znowu sobie gramy w Fortnite'a. Chciałbym jeszcze, chciałbym jeszcze, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. I tak, teraz jest pewna ważna sprawa, a mianowicie taka, że zagramy sobie dzisiaj parę. Nie wiem dlaczego tak po prostu zagramy sobie dzisiaj parę, więc zostawcie łapkę w górę i suba. Yy, I tak, teraz tak, yy, będziemy sobie dzisiaj pykać, mam nadzieję, że coś się tam uda. Yy, gracze w kolejce, gracze w kolejce, szacowany czas dziewięć minut, co? O, oczekiwany odpowiedź serwera, fajnie. Dobra, yy, coś mi tam wa- wariuje, yy, coś w domu, nie wiem co. Nie wnikajcie. Moi drodzy, yy, teraz tak. Zagramy sobie tutaj gierkę w Fortnite, jeden, dwa, trzy, plus minus. Postaramy się coś wygrać z tam jakimś, z jakimiś randomowymi, randomowymi typkami. No i tyle. I moi drodzy, teraz tak, y, czy ja mam kogoś w teammate'cie? Czy on naprawdę ma pierwszy level? Gdzie on jest? Nie ma go. Co? Nie wiem, może musi się jeszcze wczytać. Dobra. Dobra. Prze- dobra, jakiś, jakiś ten, jakiś dum z sześćdziesiątym którymś levelem, tylko nie awcz, nie awcz, przyjacielu, nie awcz. Dobra, proszę cię. Gdzie polecisz? Powiedz mi, gdzie chcesz lecieć? I proszę cię, nie awcz, bo będę miał przesrane. Mm, nie wiem, chcesz na za zalew? Na Potnę? Dobra. Lecisz na ten. Gdzie ty? Gdzie chcesz lecieć, mój przyjacielu? Znaczy, mam taki jakby przyjacielu. Przyjacielu w drużynie, który... Nie wiem, czy jest dobry, czy zły. Mm, teraz tak. Pytanie, gdzie lecisz? Mm, czy ty lecisz na Potnę? Tak, leci na Potnę, dobra. Yy, leci na Potnę. Yy, oby. Nie no, raczej będzie leciał na Potnę. Ja, ja, ja lecę na ten budynek, ja nie wiem jak on. Nic, nikt, nikt nic nie widzi.
Ha, ha, ha. Jezus. Czy ja naprawdę spadłem? Czy ja jestem na tyle nubem? Dziękuję. Dziękuję, zatańczę ci tam za chwilę. O, bombkę ci. Mogę? Nie jesteś jeszcze gotowy. Chwila. Dobra, zrobię tak. Yy, wyślę mu to. Yy, zrobię tak i zrobię tak. No dobra. Yy, to też mi starczy. No dziękuję bardzo. I jednak jest miły gościu, bo są czasami tacy... Yy, nie będę mówić kto. Ja, ja chcę cię wyrzucić, typie! O. Yy, w sumie nie wyrzuciłem, tylko zabiłem. Dobra, likwidacja jest. Yy, nie potrzebuję tego. Mm, dobra, ale ogólnie gościu miły, więc może się udać. Dobra, dobra, gin, gin, gin. Dobra. Spoko. Yy, znowu P M. Nie będę wnikać. Ile on ma ammo? trzydzieści. Wezmę i to, i to. Bo i to, i to mi się przyda. Yy, gdzie jest wróg? Nie, raczej sobie kogoś powinien poradzić. Wiem, moi drodzy, dzisiaj mogę być taki troszeczkę rozkojarzony. A to przez to, że po prostu jest u mnie godzina... Która? Dopiero jedenasta, ja ledwo co wstałem. I tak, tak, jest dzisiaj piątek. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie poszedłem do szkoły, nie wnikajcie. W sumie nie wiem, dlaczego ja to mówiłem, więc wytnę to. Dobra. Yy, tak, tutaj to. Biorę, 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 biorę. I idziemy. Yy, spoko, jakoś sobie poradzimy na tych potnych. Tutaj jest też dużo sportowych aut. Tam licznik jakiś zero zero. Yy, Pier, food, fishing, fun. Co? Nie wnikam. Yy, dobra, no cześć billboardzie. Yy, czy tutaj jest... Tutaj jest zawsze ta zamrażarka. A nie, jednak nie tu. Mój błąd. Ale tu jest skrzynka. Yy, gdzie jest wróg? Czy naprawdę ty mnie nie trafiasz? Yy, co mi dajesz? Poty na razie nie chcę, nie dziękuję. Wiem, co zrobię. Wezmę go, przeszukam. No, yy, dobra. Galaxy. Yy, gdzie jest wróg, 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 wróg? Dobra. Następny poziom, fajnie, milutko. We-, wezmę cię, ośmielę i nie wiem, co ci zrobię. Dobra, po prostu wezmę cię, zabiję z kilofa. W tym wezmę i zatańczę. <laughs> Nie, dobra. Yy, nie, nie będę zły. Yy, złamas. Yy, zmienię go sobie.
Dobra. I idziemy dalej. trzydzieści H P, nie wiem dlaczego tyle mam. Hit z tym. Czy tutaj jest skrzynka? Powinna być i nie ma. Idziemy dalej. Mm. Tutaj bym wziął sobie zatańczył tak dla beki. Proszę bardzo. O, dzięki za flopera. Yy, już lecę, już lecę, dziękuję. Floper. Mm-hmm. Nie, gościu jest miły. Dobra. Yy, floper, yy, teraz tak. Idziemy dalej, bo chciałbym tutaj znaleźć gdzieś te wykopiska. Wykopiska jest takie w ogóle słowo. Takie, takie jakby gruski, nie wiem czego. Czy to był typo? Nie. Takie gruski jakby kamieni, gdzie można wykopać i będzie skrzynka, ale nie widzę. Więc idziemy dalej. Fioletowy tek, co? Nie, on pije to chyba. O, dobra. Zatańczymy sobie we dwójkę. Spoko, ogólnie yy, gości bardzo miły moim zdaniem. Dobra. Teraz tak, yy, wezmę sobie, zmienię, zmienię i teraz tak. To jest lepsze, tak. Yy, biorę sobie to i, i te yy, crash pady. I lecimy dalej. Po, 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 potrzebuję, yy, wiecie czego? Potrzebuję czegoś takiego jak M K. Yy, potrzebuję tutaj M-ki. Gdzie jest typo? Tutaj. No spoko, możemy sobie po parasolach latać. <laughs> Latać, jest, nie, nie wnikam, nie wnikam, że można latać po parasolach. Yy, teraz tak, co ja tutaj... O nie, co ja żem zrobił? A, w sumie kit z tym. Yy, czy gdzieś tutaj yy, będzie coś takiego jak M K? Bo przydałaby mi się jakaś taka sensowniejsza broń. Lodóweczka. Siorbo rybka. Lubię to. Lubię tą grę. Siedem. Aż dwie? U, miło. Yy, pistolet to biorę tylko samo ammo. Wiecie co, ja chyba pe- pewnie się troszeczkę czuję z tekiem niż ze złamasem. Nie wiem, tak po prostu. No dobra, mm, ty sobie tam bądź nadal, typie. Mm. I teraz tak, nejdy, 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 nejdy. Idziemy dalej. Mm, nie ma. Idziemy dalej. Tak, wiem, tam, tam miałem schody, co z tego, że tutaj biorę sobie rozwalam. Yy, troszeczkę drewienka. Yy, trochę mi się zwróciło za tamte schody. Co to jest za broń? Yy, strzelba. Przyda mi się. I chyba z niej skorzystam. Tak, skorzystam. Yy, zrobiąc tak i tak. Yy, nejdy. Czy gdzieś mogę rzucić te nejdy? Na tych potnych nikogo prawie tutaj nie ma, więc nawet nie ma sensu. Zostawiłbym sobie na później. Cześć. Yy, tutaj jest... Ja bym tu poszedł po ten.
Dobra. Yy, szybko, szybko, szybko. Dobra. Yy, jedziemy po ten zrzut. A, ten chcesz autem. Dobra, to ty tam możesz coś siedzieć i się leczyć, czy cokolwiek tam będziesz robić. Czy tam strzelać. Lecimy dalej. O, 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 dzięki, dzięki. Najdy. Mm, rzucamy. Teraz tak, biorę szybko tą skrzynkę M K jakaś, proszę. Snajpa, może być. Yy, crashpady. Dobra, na easy. Yy, kill. Yy, spoko, spoko. Scar. Yy, spoko. Wiecie co? Nie wiem, mógłbym mu coś dać. Nie wiem, jakieś leczonko czy coś takiego typu, tylko niech najpierw go muszę ocucić. Tak, muszę go ocucić. Dobra. Yy, teraz tak. Yy, szczęśliwy. Yy, tak, tak i tak. Ten zrzut daje jemu. Co jest? Dlaczego oni we mnie nawalają? Yy, gdzie, gdzie jest? Dobra, jest. Na easy. Easy kill. Mm. Dobra, ja wezmę sobie R P G zamiast T K. Albo zamiast tego. Resztę zostawiam. W sumie mógłbym to wziąć. To jest twoje. Mm, I masz leczonko. Yy, tutaj tobie daję to. Mm, ja bym wziął sobie, wypożyczył na chwilę bandażownicę. Tak bym zrobił i tak bym zrobił. I teraz tak, moi drodzy, mamy raczej już wina. Tylko będziemy potrzebować tak, tak i tak. Yy, no to lecimy dalej. Jest gites. Yy, bierzesz, bierzesz. Spoko. Yy, ok, no to lecimy dalej. To chyba nie weźmiemy tej furki. Yy, lecimy. Dobra, Scar, pompa, wszystko fioletowe lub złote. Spoko. W ogóle nauczyłem się ostatnio też z tej pompy korzystać. Mam nadzieję, że to będzie się wszystko nagrywać. Spoko. Teraz mo- mogę sobie le- jeździć i strzelać. Mm, dobra, lecimy dalej. Czy ktoś do nas nawala? A, masz z R P G. Dobra. Yy, twój frag. Brawo ty. Mm, nie wiem, lecimy dalej. Wezmę to sobie. Skąd nawalają? Dobra, dostał heada chyba.
Dobra. Weź sobie skara, no chyba, że masz. Strefa, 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 strefa. Fart życia. Dobra. Reload. Yy... Okej, dzięki za snajpę. Spoko, spoko i spoko i spoko. Wszystko jest gites. Dobra, jest trzynaście osób, w tym jest troszeczkę krucho, dobra. Masz tutaj z R P G, bo ja nie wiem, czy tam jest wróg, czy nie. Chyba niezbyt. Yy... Zrobię tak, tak. O Jezus. Yy, spoko. Yy, zrobię tak, tak, tak. Yy, yy, I zrobię tak. Tak zrobię. Dostał, dobra. Yy, tego mm, R P G-iem walnę. Yy, szybki reload. Yy, zginie? No doleś na R P G. O, dobra, idę tam do niego. Yy... Nie! Jezus. Nie potrafię się... się mm, co? Dobra, nieważne. Yy... Chwila. Jest dziesięć osób, pięć teammate'ów razem z nami, czyli cztery przeciwko nam. Więc no trochę krucho. A jakoś sobie poradzimy. Nie wiem w ogóle też, jaki tytuł będzie w ogóle filmu, bo, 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 bo wiecie, o co chodzi. Jest, dostał, dostał yy, heada. Dobra. Le, idę tam do ciebie już, przyjacielu mój. Yy, R P G reload. W ogóle ten R P G jest bardzo O P. Bardzo. Yy, chwila. Yy, R P G dostajesz? Dobra. Nie dostaję R P G. Tylko proszę cię, oszczędźcie mnie. Nie oszczędzą. Chyba. Słuchaj, kolego, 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 proszę cię. Tutaj są wrogowie. Mnie nie musisz y, ratować. Uwaga, bo tutaj jest. Szkoda. No szkoda, moi drodzy. Zobaczę, ile się nagrywa i widzimy się później. siedemnaście minut. No, zajmujemy czwarte miejsce. No szkoda. No ale cóż, koniec odcinka niestety. Więc tak, moi drodzy, mm, powiem wam tak. Standardową wstawkę. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, kliknijcie dzwoneczka. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć!